Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Mafia Krypto. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym się zająć takim tematem kup, sprzedaj, czyli dylemat każdego inwestora. Gdybyśmy spojrzeli przez pryzmat handlowania, bo to wszystko sprowadza się do tego, że jesteśmy po prostu handlarzami, tak, którzy widzą w swojej wizji osiągnięciu pewnego zysku, tak? I jak sobie zerkniemy od zarania dziejów, każdy, kto zajmował się handlem, miał dewizę kup tanio, sprzedaj drogo. Ta dewiza nie zmieniła się przez szereg lat, zmieniła się tylko istota pieniądza. Na samym początku, kiedy powstawał handel, był to handel wymienny, tak? Jeżeli moglibyście sobie prześledzić historię w ogóle, która skupia się na handlu, na bursztynowym czy na jedwabnym szlaku, no to zobaczycie, że cechą tego handlu w pewnym etapie była wymienność towarów, tak? Czyli na przykład ktoś dawał jakieś płody rolne, w zamian otrzymywał coś innego i tak dalej, i tak dalej. Również pewną wartością była praca lub wynajęcie swojego dziecka na jakiś okres w zamian za towary. Dzisiaj, patrząc na świat kryptowalut, mamy takie wyobrażenie, że jesteśmy po prostu w nowoczesnym świecie, gdzie wystarczy posiadać telefon, dostęp do internetu, czy tam komputer, czy obojętnie co i możemy stać się handlowcem. Kiedyś, żeby móc w ogóle uczestniczyć w jakiejś sferze handlu, trzeba było być w jakiejś grupie, trzeba było być w jakiejś gildii, w jakimś zrzeszeniu i to upoważniało nas do tego, żebyśmy mogli prowadzić handel. Kiedyś handlowcy to bardzo bogaci ludzie, handlarze, tak? Dzisiaj poniekąd każdy może dotknąć na wyciągnięcie ręki i zdobyć się na to, żeby powiększać swój kapitał, tak? I teraz dylematem tego wszystkiego i całą filozofią tego zagadnienia jest, moi drodzy, odpowiednie wstrzelenie się w odpowiedni produkt na danym rynku. My dzisiaj zajmujemy się kryptowalutami i od dłuższego czasu, czyli od kilku lat na moim kanale staram się przybliżyć Wam pewne istoty, które mają znaczenie w inwestowaniu w świat kryptowalut. Jeżeli ktoś śledzi pewne zachowania, pewne cechy rynku, wyciąga pewne wnioski. Jeżeli ktoś tego nie robi, po prostu popełnia błędy. I teraz, moi drodzy, jak zauważycie się, ostatnimi czasy jest modne po prostu powielanie czyichś myśli, na przykład wykorzystywanie na przykład pod tytułem ja oglądam to i to, albo patrzę, co jest i to i to i nadaję swój komentarz, a więc ta faza jakiejś produkcji, jakiegoś zaangażowania zniża się do poziomu tylko i wyłącznie komentarza i gdzieś kilku swoich słów do tego wszystkiego, co ktoś wcześniej wypracował i opowiedział. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Również dzisiaj w świecie finansów i świecie kryptowalut pojawiają się negatywne oceny ludzi, którzy starają się przybliżyć jakąś wizję lub zwrócić na coś uwagę, tak? I jeżeli sobie zobaczycie z pryzmatu starego, można powiedzieć, handlowania, to również ludzie ponosili ogromne ryzyko. Jak na przykład sobie zauważycie, zostawali okradzeni na jakimś szlaku, czy zabici dla jakiegoś okupu, można nie powiedzieć okupu, tylko dla jakiegoś tam, jakiejś wartości, którą przewozili. Dzisiaj my, inwestorzy w świecie kryptowalut, również ponosimy takie ryzyko i ryzykujemy swoją własną gotówką i jeżeli podejmiemy zły krok, no równa się on po prostu z utratą naszych środków. Więc istota rzeczy nie zmienia się od zarania dziejów, zmienia się tylko koncepcja sprzedaży pewnych produktów. Tak? Idziemy z postępem czasu, cywilizacja się rozwija, idą nowe możliwości i nowe jakości przetwarzania. Ja wczoraj przeczytałem, że koło Wrocławia czy we Wrocławiu odnaleziono monety, które były bite w XII-XIII wieku na blaszkach, które były jakimś tylko i wyłącznie towarem imitującym pewną skalę płatności, tak? I zobaczcie, tych pieniędzy w czasie pewnych wieków była ogromna ilość, tak? I w handlu było 5-6 monet możliwych do wymiany, tak? Nie będę tu się skupiał na historii pieniądza, ale chciałbym Wam uświadomić, że w świecie kryptowalut jest podobnie, tylko z większą ilością spotykamy się produktów na rynku. Ale tak naprawdę każdy z tych projektów ma i swój udział w tym rynku. I teraz kiedyś jakością towaru można było osiągnąć jak najwyższą cenę. Dzisiaj w świecie kryptowalut liczy się nie jakość, a ilość. Tak? Ilość posiadanego grupy społecznej, która jest i akceptuje dany projekt. I to jest clue tego wszystkiego, co jest na dzień dzisiejszy w świecie kryptowalut. Pewnie ludzie niektórzy tutaj dzisiaj powiedzą, że opowiadam jakieś pierdoły, dyrdymały, ale chciałbym, żebyście zrozumieli istotę tego, że niektórzy ludzie się nie zastanawiają, mówią o czymś, hejtują coś, a tak po prostu nie mają tendencji do tego, żeby zagłębić się w historię i porównać to do pewnych okoliczności. To, że dzisiaj kupujemy kryptowaluty, jest krokiem naprzód i możliwością dla każdego uczestnictwa w tym rynku, tak? No bo kiedyś, pamiętam jeszcze w latach 90. trzeba było otwierać konta u maklerów, można było tylko grać na giełdzie i to też nie każdego było stać, to były różne opłaty, różne zawiłości, składanie zleceń i tak dalej. To wcale nie był tani gips. Dzisiaj my możemy za pośrednictwem telefonu czy komputera uczestniczyć 24 godziny na dobę w świecie kryptowalut. Ale ten dylemat nadal pozostaje, kupić czy sprzedać. I ja w ostatnim moim filmiku pokazałem, że to nie wcale trzeba być omnibusem i wcale nie trzeba, nie wiem, śledzić jakiejś zawiłej analizy technicznej, bo jeżeli przykładowo teraz powiem Wam, taki handlarz, do którego robię dzisiejsze porównanie w dzisiejszym odcinku, jedzie na rynek, to on ma z góry, moi drodzy, w swojej głowie założone ceny, po jakich może kupić dany produkt. No prosty przykład, jeżeli jedzie Zenek na rynek i ma kupić pomidory, to nie kupi byle pomidorów za 15 czy 20 zł, tylko będzie szukał dobrej jakości pomidorów i jeszcze kupi je za 5 zł. I tak samo jest w świecie kryptowalut, tylko trzeba to sobie uzmysłowić, że my mamy po prostu inaczej owinięty ten produkt, który mamy za zadanie kupić. I teraz w świecie kryptowalut dochodzi jeszcze spekulacja, która jest i wiadomości, które docierają do naszego tutaj całego worka zarządzania tym kapitałem. Tak? Jeżeli wyłączymy to wszystko, te bodźce zewnętrzne i zostanie nam tylko i wyłącznie nasz plan, który przewiduje założenie pewnej ceny i zakupu danego projektu, to uważam, że to jest najlepsze rozwiązanie. I teraz ja również pokazywałem, że na przykład Optimizm kupiłem sobie po 1 dolarze. Jakbyśmy sobie dzisiaj zobaczyli, wejdźmy sobie tutaj na rynek i wezmę sobie OP, wpiszę Optimizm. Optimus, Optimizm, OP. O jest, zobaczcie, dzisiaj on kosztuje 1,5 dolara, tak? No, mówiłem, że można było zrobić o 80% ostatnio. I teraz, jeżeli ktoś tu śledzi analizę techniczną, zobaczy, że znowu się coś krzyżuje, znowu się coś kształtuje na fazę jakąś spadkową, to będzie gdzieś szukał swojego miejsca na tym rynku. I naprawdę ciężko jest dzisiaj przewidzieć, jak rynek zachowa się za jakiś miesiąc czy dwa. Dlatego, że bodźce, które będą napływały z różnych stron, mogą spowodować, że na przykład będziemy gwałtownie rosli do góry albo będziemy gwałtownie spadali do dołu. Najważniejsze w tym wszystkim, moim zdaniem, jest znaleźć tą pośrednią cenę, która pozwoli nam, jeżeli pojawią się wzrosty, zarobić jakiś procent, bo chciwość, która jest następnym czynnikiem i o którym się nie mówi, bo przez co tracą ludzie pieniądze na swoich portfelach, na swoich zyskach? Przez chciwość, moi drodzy. Jeżeli ktoś zakłada sobie na przykład 20% zarobek, a kiedyś 20% zarobek w ciągu roku to był no high life, można by było powiedzieć, 21 było, tyle było w banku i nie było to oprocentowane podatkiem Belki, to można było powiedzieć, że jeżeli miał tam włożony jakiś kapitał, to 20% to było naprawdę ogromny, ogromny zwrot. Dzisiaj, jak komuś się mówi o 20% wzroście w świecie kryptowalut, to parska śmiechem i mówi, że jesteś idiotą. Ale chciwość, która budzi się w jego głowie i te zera, które są gdzieś powielane i te wiadomości, które są przeistaczane w razy tysiące procentów, no właśnie gdzieś zacierają ten instynkt zdrowego rozsądku. I myślę, że to jest głównym czynnikiem do tego, że ludzie po prostu nie potrafią racjonalnie ocenić sytuacji i swojego zysku w tutaj świecie kryptowalut. Bo jeżeli mamy, załóżmy, jakąś kwotę pieniędzy i stopniowo, czyli kaskadowo realizujemy nasze zyski albo realizujemy nasze zakupy, to po pewnym czasie pojawiają się zyski i są one racjonalnie gdzieś na tym rynku ustawione, tak? Czyli nie wiem, cena, która nas interesuje, ma 50% czy 80%, no to wtedy widzicie ten przychód na swoim portfelu. Jeżeli my widzimy wzrost jakiegoś projektu, na przykład tu teraz 80% i to nas nie zadowala, no to też trzeba się zastanowić, ile nas zadowoli w tym momencie. Ja jasno powiedziałem, do którego momentu będę trzymał mój projekt, tak? Bo ktoś powie, dlaczego ja nie realizowałem 80%. Bo ja mam założony mój cykl na moim projekcie na Optymizmie, powrót do 2,70 dolara. I tam widzę swój po prostu zysk, tak? I tam na pewno ustawię moją sprzedaż. I teraz można by było powiedzieć, no tak, ale mógłbyś wziąć 80% i poczekać teraz znowu spadek i znowu dokupić. Oczywiście jest to pewna strategia i każda strategia, która wiąże się z realizacją zysku, jest według mnie bardzo dobra. I naprawdę ludzie, którzy po jakimś czasie piszą tutaj na różnych forach, widzą i zalety tego, że realizują swoje zyski, bo są w stanie kilkukrotnie zarobić ten mniejszy procent, niż czekać latami na to, co by można było osiągnąć, a co nie jest pewne, moi drodzy. Co nie jest pewne. I naprawdę warto przeanalizować nasze tutaj działania pod kątem realizacji zysków i pewnej strategii, która będzie się z tym wiązała. Nie zawsze kupowanie jednego projektu będzie optymalnie umożliwiało nam zarobki rzędu kilkunastu czy kilkudziesięciu razy X, tak? No bo to nie jest tak, moi drodzy. Czasami ja wiem, że są projekty, które robią no miliony procent, tak? Ale pojawić się w tym projekcie na samym początku I jeszcze wytrzymać to ciśnienie, które następuje z każdym wahnięciem się, czy z każdą świecą, no to jest naprawdę olbrzymi wyczyn. Są ludzie, którzy mają takiego przysłowiowego farta i naprawdę jest to gdzieś w ich tutaj drodze życiowej ustawione tak, że no czego by się nie dotknęli, to im to przychodzi z łatwością i potrafią, nie wiem, robić ogromne zwroty ze swoich inwestycji. A są ludzie, którzy całe życie będą ciulać, będą ciułać, przepraszam, będą zbierać te okruchy z tego rynku, ale również będą mogli się cieszyć jakimś zyskiem, jeżeli będą racjonalnie podchodzili do tego zagadnienia. A reszta po prostu żyjąc marzeniami będzie po prostu zostawiała swój pieniądz dla tych, albo tych, którzy mają tego farta, albo dla tych, którzy tak ciułają i coś tam w życiu sobie odłożą czy zarobią, tak? I to są pewne koncepcje życiowe. Nie da się wszystkiego wrzucić do jednego worka i o wszystkich powiedzieć, że są źli, a jedni są dobrzy, a jedni są źli, tak? Po prostu mamy rozwarstwienie w każdej tutaj dziedzinie życia i na każdym kroku w świecie kryptowalut, bo są projekty, które są godne uwagi, mogą mieć stabilne fundamenty, czy to będzie Bitcoin, czy Ethereum, a są również projekty, które gdzieś są z tyłu tego peletonu, ale mogą w każdym momencie założyć żółtą koszulkę na którymś z etapów. I warto gdzieś również pokusić się o takie tutaj zakupy takich projektów. Ja będę mówił o tych projektach. Wiecie, ja też również nie chcę czegoś sugerować tu podprogowo, że ja kupuję coś i później ktoś coś kupi, a to będzie po prostu stało w miejscu, a inne altcoiny będą rosły i ktoś mi powie, no tak, ten to chuja się zna i jeszcze nam wprowadził nas w błąd. Dlatego nie oczekujcie tego, żebym ja tu będę, nie wiem, mówił, Bóg wie jakie tutaj projekty kryptowalutowe, które warto zakupić i które warto mieć. Wszyscy wiemy i każdy mówi na swoim kanale pewne różne rzeczy i możecie sobie poprzeglądać różne kanały i usłyszeć różne historie na temat różnych projektów. Ja uważam, że naprawdę top 100 projektów kryptowalutowych jest narzędziem do tego, żeby wybrać swój, nie wiem, 5, 10 projektów i naprawdę w nie gdzieś tam inwestować i czekać na przyjście odpowiedniego czasu i momentu, żeby zgarnąć z tego rynku zysk. I tyle. A jeżeli ktoś ma za zadanie sobie i stawia sobie cele, że będzie zarabiał x razy i szuka projektów, nie wiem, w drugiej 500 czy nawet w którymś tam tysiącu, no to ja naprawdę gratuluję, jeżeli mu się to uda, jeżeli wytrzyma ciśnienie, jeżeli ustrzeli ten moment na tym rynku i zrealizuje swój zysk. Tylko trzeba sobie wziąć jeszcze jedną rzecz pod uwagę. Apetyt rośnie w miarę jedzenia, moi drodzy. I to jest potwierdzone od wielu, wielu lat. Z czasem to ryzyko i tą poprzeczkę będziemy podnosić dalej. I warto by było też poznać granicę tego, kiedy możemy ją tak naprawdę przeskoczyć, a nie strącić. Także pomyślcie nad swoją strategią i nad swoim tutaj planem inwestycyjnym, Tylko i wyłącznie z podłoża własnego, z własnej intuicji, jakiegoś doświadczenia życiowego i racjonalnego myślenia. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, cześć.